Dobry wieczór Państwu. Witamy na losowaniu turnieju memoriału Józefa Wiśniewskiego w Bytomiu. Za chwilę przystąpimy do losowania turnieju juniorek i juniorów młodszych. Na wstępie kilka informacji. Przede wszystkim zawody będą przebiegały zgodnie z komunikatem, który znajduje się na stronie Polskiego Związku Judo. Informacja do trenerów, zawodników, żeby na wagę, która będzie rozgrywana na dwie tury, waga kategorii lekkich zgodnie z komunikatem będzie się odbywała w hotelu i żeby na wagę zawodnicy zabrali ze sobą oświadczenia rodziców. One będą zbierane przez sędziów <clears throat> wagowych. Za chwilę przekażę głos delegatowi zarządu Polskiego Związku Judo. Następnie głos zabierze sędzia główny zawodów pan Damian Andrunik i organizator turnieju pan Eugeniusz Misztal też kilka słów skieruje, żeby Państwa poinformować odnośnie tutaj lokalnych warunków. Moje nazwisko Mirosław Błachnio. Mam przyjemność pełnić funkcję kierownika memoriału Józefa Wiśniewskiego. Dziewiąty memoriał. Za rok będzie już okrągły dziesiąty jubileusz. Przekazuję głos panu Robertowi.
Dobry wieczór. Proszę Państwa, serdecznie Państwa witam na losowaniu. W imieniu Zarządu Polskiego Związku Judo i prezesa Jacka Zawadki chciałbym pogratulować Państwu, że macie okazję wziąć udział. Podziękować również za liczne przybycie zawod- zawodników. Chciałbym jeszcze przypomnieć, że pan Józef Wiśniewski był długoletnim prezesem Polskiego Związku Judo, był zasłużonym działaczem i długoletnim prezesem klubu Czarnych Bytom. Dziękuję bardzo.
Witam serdecznie szanownych Państwa. Ja nazywam się Damian Andrunik i będę miał przyjemność bycia sędzią głównym na tych zawodach. Będę nadzorował pracę naszych sędziów. Są dwie rzeczy, o których chciałbym powiedzieć. Pierwsza to jest taka, że w jutrzejszych zawodach, czyli w rocznikach juniora i juniorki młodszego, zawodnik, który zostanie zaduszony i nie podda się sam, będzie wykluczony z zawodów. I druga rzecz to jest dość dobra rzecz, ponieważ mamy care system z obu stron, więc nad decyzjami będziemy mogli, na decyzję będziemy mogli spojrzeć z wielu kątów, aczkolwiek jeżeli Państwo będą mieć jakiekolwiek nagrania, to prosimy o podejście i do wyjaśnienia wątpliwości najpierw do, do sędziów klasyfikatorów, a jeżeli te wątpliwości nie zostaną rozwiane, zapraszam do mnie, postaramy się rozstrzygnąć te decyzje. Jest jedna rzecz, o której chciałbym wspomnieć, bardzo serdecznie proszę, żeby nie było to dwadzieścia walk po sytuacji, ponieważ wtedy nie mamy pola manewru do rozwiązywania wątpliwości. Dziękuję.
Dobry wieczór, witam wszystkich w Bytomiu na naszym turnieju corocznym. Jest taka prośba ze strony organizatora, bo ponieważ są też tam w tym samym czasie co nasz turniej targi staroci i dojazd będzie utrudniony. Jest prośba, żeby wyjechać troszeczkę wcześniej z hoteli i żeby no nie było później opóźnień z rozpoczęciem zawodów. Parking przy hali będzie zablokowany dla judoków, dla zawodników i dla trenerów do godziny dziesiątej. Tak? Będzie stał tam pan, który będzie wpuszczał. Jak ktoś powie, że jedzie na turniej judo, będzie mógł wjechać normalnie na parking przy hali. Inne osoby nie będą wpuszczane, ale będzie to tylko do godziny dziesiątej. Jeżeli ktoś przyjedzie później, może być utrudniony problem z zaparkowaniem. Także dziękuję bardzo.
Informacji z naszej strony przystępujemy do losowania.